Hello there.
General Kenobi.
Awe, z tej strony Spaw. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Budujemy Droida, budujemy Artu. Dzisiaj przybywam do Was z kolejną paczuszką, za którą nie ukrywam, trochę się stęskniłem, bo czekam i czekam i doczekać się nie mogę. Ale jak to nagrywam, to wczoraj dostałem y, znaczki, kolejną przesyłkę ze znaczkami, a dzisiaj dostałem tę paczkę i od razu siadam i kręcę, bo jestem ciekawy, co dzisiaj mamy. Ale nie przedłużając, otwieramy i zobaczmy, co się tam kryje. Tak, nożyczki mi nie były potrzebne. Losowo. Wow. Numer, numer osiemdziesiąt i ogromna ilość puzli. Super. Kolejny numer. Wybaczcie, że zajrzałem, musiałem. siedemdziesiąty dziewiąty. I będziemy korpus robić dalej. Numer osiemdziesiąt jeden. Znowu coś. Numer osiemdziesiąt dwa. I kolejna dawka sporej ilości puzli. O, i te głośniczki chyba jeszcze są, jeżeli dobrze kojarzę. Co tu jeszcze mamy? To jak zawsze rachunek. Jego tam poza kadr. O, witajcie! Tu już jest pusto. Witajcie z kolejną koszulką. To już mamy komplet koszulek. I teraz będę chyba na zmianę się przebierał. Tu mamy ciemną stronę, a tu mamy jasną stronę. Bardzo fajnie. Prawda, Puszek? Dobra.
Tu mamy cały zestaw dzisiejszych puzli. Ja to otworzę i widzimy się za sekundę. I witajcie po szybkim cięciu. Ja już mam swoje puzzle rozłożone i przejdźmy po kolei do omawiania, co jest w poszczególnym zeszycie. Czyli zeszyt pierwszy w dniu dzisiejszym, zeszyt numer siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj mamy kolejny element do korpusu, czyli do, do tego szkieletu. To jest zapewne tutaj ten obok element. I dwie paczuszki śrubek. <clears throat> No w tej przesyłce sporo śrubek przyszło. A w samym zeszycie co mamy? Techniczne i praktyczne tworzenie galaktyki. Czyli jak to się tworzyło. Włosy. Yy. Dużo z pierwszej części, z Mrocznego Widma. Katalog droidów mamy droidy z Yavina cztery, Industrial Automato, Automaton, przepraszam. I mamy R trzy S jeden, R dwa B H D, coś takiego. Dalej mamy jeszcze R pięć K sześć, R, R dwa Q dwa. Do tego mamy jeszcze K dwa S O, krótka informacja, krótko o C trzy P O i R dwa D dwa, krótko o C jeden dziesięć P, czyli C H O P, coś takiego. Całkiem ciekawe informacje. A B C robotyki mamy telerobotyka, czyli między innymi coś w kosmosie. A raczej głównie coś w kosmosie. Tak, i tutaj mamy części korpusu. Dobra. Będziemy się bawić. To jest zeszyt pierwszy. Kolejny zeszyt na dzisiaj, czyli zeszyt numer osiemdziesiąt. To mamy panel przedni, jeżeli mnie pamięć nie myli. I <clears throat> ogromna ilość puzli, czy jakieś wykończenia, czy coś takiego. Zaraz się upewnimy. A poza tym w zeszycie mamy tworzenie galaktyki. Aktorzy wchodzą na plan. Czyli tu mamy Qui-Gona, młodego Obi-Wana i, sen-, kancle-, i kanclerza Valorum. To są te z pierwszej części oczywiście. Dalej mamy Jar Jara.
Dalej mamy katalog droidów R dwa D dwa. Spora infor-, sporo informacji na jego temat. Mm, roboty w budownictwie. Mm, panel przedni i elementy wykończeniowe. Tak, to są elementy z tego zeszytu. Co my tu będziemy montować? No, trochę tego będzie, ale, ale trochę tego będzie. Sporo tego będzie trochę. I to tyle. Kolejny zeszyt, czyli pierścień do naszego korpusu. A poza tym mamy tworzenie cyfrowych modeli, tudzież modeli cyfrowych. Można sobie zamienić słowa. Co tu mamy? Wyścig Bunta I, Jar Jar, finałowa scena w Mrocznym Widmie, kolejne droidy astromechaniczne R dwa D dwa. Jakieś funkcje, jakaś zemsta, R dwa D dwa na ratunek, czyli pewnie skróty z seriali, z Wojen Klonów. A B C robotyki mamy mapy cyfrowe, czyli chociażby Street View. Tak, znaleźć najkrótszą drogę i tak dalej. Hmm. Tak, łuki górnego pierścienia szkieletu mamy w dzisiejszym numerze. Tak, trzy sztuki. I to tyle w tym zeszycie. Ostatni zeszyt na dzisiaj, ale jeszcze nie ostatni w serii. Numer osiemdziesiąt dwa. I to jest cały ten zestaw. Czyli jakieś pudełeczko, jakieś pudełeczko, jakaś ramka, nie na zdjęcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć paczuszek z wkrętami, ze śrubkami i jedno takie większe. Tu jest ultra dźwięk, coś takiego. Także będzie z tym zabawy bardzo. No dobra, sześć paczuszek. Także będzie z tym trochę zabawy. Tworzenie galaktyki. Mamy pojedynek na miecze świetlne, część pierwsza. Czyli jak Obi-Wan z Darthem Maulem walczą.
Poza tym dalej mamy... Tak, tutaj się skupiają na tej scenie i na poprzedniej, co na Tatooine walczył z Qui-Gonem, Darth Maul. Część piąta R dwa D dwa, katalog droidów. Czyli wydaje mi się, że to będzie każdy jeden odcinek omawiany, co on tam robił, jakie funkcje z sobą reprezentował. <clears throat> A tutaj mamy detale korpusu i czujnik ultradźwiękowy. Tak, to, to są czujniki ultradźwiękowe, a tu są detale, pierdółki, żeby to ładnie wyglądało. Montujemy komory narzędziowe, montujemy czujniki i ciekawie będzie wyglądać. Można będzie przetestować też te ultradźwięki. Dobra. Będziemy się bawić. To co? Ja się zajmuję puzzlami i wracam do Was, jak te puzzle już poskładam. Także widzimy się dosłownie za mrugnięcie oka. To będzie przynajmniej dla Was, bo dla mnie to zejdzie trochę więcej. I witajcie po szybkim cięciu. Tak się prezentują dzisiejsze puzzle. I przejdźmy do prezentacji ich po kolei. Numer siedemdziesiąt dziewięć to był kolejny element, wspornik nogi i ten badyl. Więc teraz szkielet prezentuje się w ten oto sposób. Tak wygląda. Sporych rozmiarów to będzie. I już taką swoją wagę ma. Kolejny element z numeru osiemdziesiąt, czyli pierścień, który będzie przymocowany gdzieś tu. I to się gdzieś mniej więcej tak będzie prezentowało. Dobra, dajmy sobie go tu. I numer osiemdziesiąt jeden i osiemdziesiąt dwa to są puzzle tego korpusu. I tak, tutaj mamy schowki na narzędzia, które mogą być całkiem przydatną skrytką. Natomiast tutaj te dwa, tutaj są y, y, czujniki ultradźwięku i na podczerwień. Tak się prezentuje to z tyłu.
I w zeszycie było napisane, żeby to przetestować. Przetestowałem, musicie mi uwierzyć na słowo, ale działa. W promieniu dwóch metrów nie ma nic przed czujnikiem i na tej płytce elektronicznej nic się nie świeci. Jeżeli coś się zbliży na mniej jak dwa metry, żółta kontrolka się zaświeca i co się dalej dzieje, nie wiem, ale domyślam się, że robocik się zatrzyma. Dodatkowo mamy tutaj też takie guziczki. Ile tego tu jest? Sześć guziczków. I po kolei co który będzie oznaczać, bo jest tutaj też kabelek do nich. Cichaj. I po kolei od jedynki od góry. Tryb patrolu włączony, wyłączony. Wysuń, schowaj chwytaki, czyli zapewne tutaj te, te dwa będą. Numer trzy, wysuń, schowaj miecz, czyli będzie można było go wystrzeliwywać. To będzie ciekawe. Numer cztery to jest parowanie, tudzież połączenie z Wi-Fi. Piąteczka, wybór trybu łączenia. Zapewne z czasem przyjdzie, o co tu chodzi. I guziczek numer sześć, przełącznik on-off, czyli włącz, wyłącz robota. Także tak to się prezentuje na dzień dzisiejszy. I co, z mojej strony to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli się podobało, pamiętaj o łapce w górę. Zasubskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, czy to z tej serii, czy to z niecodziennych wywiadów, czy to z Let's Talk About. Porozmawiajmy o. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, wysłuchanie materiału. I co? I widzimy się w następnych. Także niech moc będzie z Wami i do następnego. Ave.